Hejo, witajcie z powrotem na moim kanale. Dostałam komentarz pod jednym z moich filmów, że chcielibyście zobaczyć coś takiego, co jest podobnego do mojego kontentu na TikToku, więc pomyślałam sobie, że nagram kilka moich tipów, które udało mi się zebrać przez kilka lat, od kiedy interesuję się azjatycką modą i takim azjatyckim makijażem, a propos właśnie jakiegoś takiego makijażu, wyglądu zewnętrznego, skoro zaczyna się nowy rok szkolny. Pierwszą taką podstawową rzeczą, która jest potrzebna Wam do znalezienia swojego stylu makijażu na co dzień oraz do ubierania się tak, żeby Wasze ubrania dobrze wyglądały na Was, żeby Wam pasowały, jest analiza kolorystyczna. I dzięki analizie kolorystycznej możecie ubierać się tak, żeby właśnie komplementować swój kolor skóry naturalny. Akurat jestem troszeczkę biased, jeżeli chodzi o tą kwestię, bo moja mama zajmuje się profesjonalnie analizą kolorystyczną, ale dzięki temu między innymi dość wcześnie dowiedziałam się, że mój typ koloru to jest jasna wiosna, ale aż tak głęboko nie trzeba w to wchodzić. Wystarczy wiedzieć, czy jesteście neutralnym podcieniem, czy macie neutralny podcień skóry, czy może ciepły, czy zimny, bo to już samo w sobie wystarczy Wam, żeby określić, czy pasują Wam takie kolory, czy inne. Zrobię close-up jak na makijaż. I jak na razie widać, że ja typowo ubieram się w kolorach ciepłych i robię makijaże w kolorach ciepłych. Akurat ta bluzka jest złym przykładem, bo ona na dole jest zimna, ale na to nie zwracamy uwagi. Jeżeli chodzi właśnie o te niepasujące nam kolory, to tutaj mogę pokazać na własnym przykładzie, jak to wygląda. Tak wyglądam, jak widzicie, w kolorach, które mi bardziej pasują, w kolorze włosów, który mi pasuje. A tak wyglądałam dosłownie rok temu, kiedy jeszcze miałam włosy pofarbowane na bardzo jasny kolor, który zupełnie mi nie pasował. Numer 2 to jest robienie makijażu dopasowanego do swojego kształtu twarzy. Ja dla przykładu mam twarz bardzo długą, ona jest proporcjonalnie znacznie dłuższa, w przeciwieństwie do tego, jak szeroka jest. Można, o, proszę bardzo, <laughs> zabieram włosy, żeby było widać. I chodzi o to, że ja swój makijaż dopasowuję właśnie do mojego kształtu twarzy i sprawiam, że ta moja twarz jest bardziej proporcjonalna poprzez robienie makijażu szerokościowo, a nie długościowo, jeżeli to ma sens. Po angielsku horizontally i vertically, nie? I ja robię właśnie vertically. Dla przykładu właśnie zbliżę się do kamery, żebyście zobaczyli. Ja mam rzęsy akurat teraz doczepione, ale sam eyeliner, on idzie dość daleko na bok. Z jednej i z drugiej strony. Tak samo moje brwi, mam tutaj więcej miejsca między nosem a między końcówkami brwi. Jakby jest znaczna różnica. Jeżeli chciałabym skupić się na rozciągnięciu twarzy, jeżeli miałabym krótszą twarz, to bym skupiała się na przykład nad tym, żeby zrobić mocniejszy aegyosal, czy na przykład zrobić ten krótszy eyeliner, albo w ogóle nie robić eyelinera, ani kącików w oczach.
Numer 3. Pieprzyki. Mało osób o tym wie, ale naprawdę pieprzyki umieją zmienić Wasze proporcje twarzy. Ja mam pieprzyków naturalnych dość dużo, zaczynając tutaj gdzieś, tutaj, tutaj, ale ten pieprzyk, o, jest domalowany. I to, że położyłam go w takim miejscu, namalowałam, to ma znaczenie, ponieważ dzięki temu, że on jest narysowany na środku mojej twarzy, to on mi tą twarz wydłuża i proporcje się znowu zmieniają. Uważam, że pieprzyki wizualnie bardzo ładnie wyglądają na każdej osobie, więc jestem troszeczkę bias znowu. Numer 4, jeżeli dobrze pamiętam, to są soczewki. Jeżeli nie boicie się nosić soczewek na co dzień, a chcecie mieć taki dolly makijaż, właśnie powiększyć sobie znacznie oko, no to polecam zaopatrzyć się w soczewki kolorowe. Możecie dobrać sobie do koloru oczu, który macie naturalnego, albo możecie wziąć inny zupełnie kolor. Ja na przykład do giaru używam soczewek powiększających. Co prawda te, które teraz używam, teraz nie mam żadnych na sobie, ale te, które używam do makijażu giaru na co dzień, to one mają około 14,5 mm, ale myślę, że tak optymalnie od 15 w górę milimetrów. Można dostać różne kolorowe soczewki nawet w Polsce, ale z firm, które zostały mi polecane i które widziałam, że dużo osób używa, to jest na przykład Pinky Paradise. Numer 5 jest to blush placement. I przez to ja mam na myśli, że zależnie od tego, jak położycie róż na swojej twarzy podczas robienia makijażu, Wasza twarz może kompletnie zmienić się. Dowiedziałam się, że kładzenie różu na samym środku twarzy tutaj skraca Ci wizualnie twarz, więc ja zaczęłam to po prostu robić i już mam tak teraz w zwyczaju, że róż kładę tylko właśnie tutaj, na środkach policzków. Nie zwracajcie uwagi na moje paznokcie, dzisiaj idę je zdjąć. Jeżeli chcielibyście sobie wydłużyć wizualnie twarz, no to kładziecie róż na bokach policzków, czyli tak typowo na kościach policzkowych. Numer 6. Pozycja rozświetlacza na twarzy. O dziwo, rozświetlacz też może zmienić to, jak wyglądają proporcje Waszej twarzy, jak Wasza twarz w ogóle wygląda, bo oczywiście on odbija światło słoneczne. No i możemy sobie wtedy troszeczkę zmanipulować to światło, te cienie na twarzy, żeby właśnie używając rozświetlacza i na przykład nałożyć w różnych miejscach, takich, które chcemy sobie je właśnie pokazać, podkreślić, więc oczywiście to jest nos, w przypadku moim na przykład, na środku, ale na przykład na kościach policzkowych. O. Numer 7 jest to balans. W twarzy mamy coś takiego w makijażu jak focus pointy i to są miejsca, które są najbardziej widoczne dla innych osób, na których skupiają swój wzrok, swoją uwagę. I w moim przypadku, w takim makijażu jak mam teraz na sobie, no to focus pointem zdecydowanie są oczy i brwi, bo one są najbardziej widoczne, prawda? Brew mam teraz odsłoniętą jedną.
Ale na przykład jeżeli chcielibyście zrobić focus pointem swoje usta, to by oczywiście one były mocniejszego koloru, na przykład czerwone, nie wiem, jakieś takie ceglane, po prostu mocny, intensywny kolor, który się wybija na tle pozostałych części Waszej twarzy. I w praktyce takich focus pointów nie powinno być więcej niż dwa, bo jak mamy więcej, to po prostu nasz wzrok nie wie, na czym się skupić. I w takim wypadku po prostu wygląda to bardzo, że tak powiem, nieharmonijnie. Numer 8. Przechodzimy sobie do fryzury. I ja chciałam na początku zaznaczyć, że ja sama przez bardzo długi czas nie mogłam zdecydować się na żaden kolor włosów, a jak już miałam jakiś kolor włosów dłużej, to był to rozjaśniany blond, który niekorzystnie wyglądał na mnie po prostu. I ja chciałam Wam powiedzieć, żebyście po prostu nie szli za tym, co to jest modne teraz. Oczywiście nikt nie musi farbować sobie włosów, Wasz naturalny kolor Wam najbardziej pasuje, teoretycznie. Właśnie ten kolor włosów powinien być dobrany do Waszego podcienia skóry, czyli w moim przypadku, jak ja jestem właśnie tym ciepłym, ciepłym tonem, mam ciepły podcień skóry, no to oczywiście też będę się kierować w stronę ciepłych kolorów włosów. Numer 9 to będzie dobieranie ubrań do swojej sylwetki. I to już bardzo dużo, dużo osób wie, już wie, jak to robić, ale po prostu chciałam przypomnieć i podzielić się swoją wiedzą, że każde ciało jest inne, każde inaczej wygląda w konkretnych ubraniach. I ważne jest to, żeby po prostu zwrócić uwagę na to, jak nasze ciało w tym wygląda, czy to wygląda harmonijnie, czy to wygląda proporcjonalnie, czy nam się podoba, jak my w tym wyglądamy, bo to jest najważniejsze. I właśnie dlatego jak zakładamy coś przyległego na górze, to zakładamy coś szerokiego na dole, czyli na przykład jakiś przyległy top, a na górze, <laughs> a na dole na przykład szerokie spodnie. Myślę, że numer 10 to jest po prostu noście to, co Wam się podoba. Nie idźcie ślepo za trendami. To, że na przykład, nie wiem, teraz kropki są popularne, to nie znaczy, że Wy musicie się zmuszać do lubienia kropek. Może one Wam się nie podobają zupełnie i to jest okej. Nie musicie wcale ubierać się tak jak każda osoba na TikToku czy każda osoba na ulicy. I myślę, że to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i dajcie znać w komentarzu, czy któraś z tych rad Wam się przyda i jakiego więcej chcielibyście kontentu zobaczyć. Pa, pa!